Cześć, z tej strony Mason. Kiedyś zastanawialiście się, czy da się mieć wszystkie konie, jakie są w Star Stable za darmo? W dzisiejszym filmiku pokażę wam sposoby na to, jak mieć wszystkie konie, jakie są w SSO. Zanim zaprezentuję wam te sposoby, dziękuję bardzo za 1600 subskrypcji, jesteście niesamowici. Zapraszam do oglądania. A i przypominam, że mam Instagrama, serdecznie na niego zapraszam. Sposoby dostania darmowego konia niestety nie są takie proste, trzeba mieć walutę, dzięki której można kupić konie, czyli StarCoins. To te niebieskie gwiazdki. Jak na razie nie ma żadnych zadań, dzięki którym można dostać StarCoins. Zespół Star Stable od czasu do czasu udostępnia darmowe kody, dzięki którym można uzyskać te niebieskie gwiazdki. Jeżeli wpiszemy kod na stronie internetowej, nagroda od razu pojawi się na naszym koncie. To jedyny darmowy sposób na zdobycie StarCoinsów. Czy pamiętacie, jak na 10. urodziny SSO zespół Star Stable udostępnił nam darmowego konia? Tak, był to wierzchowiec duszy, który wygląda jak dziki koń jorwicki. Konia tego można było dostać tylko do zakończenia urodzin SSO, czyli do 13 października 2020 roku. Koń ten posiada dwie dodatkowe animacje, jak i inne grzywy. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Kolejnym sposobem uzyskania darmowego konia jest wykonywanie zadań Uri Hannon, zadań jazdy duszy. Za wykonywanie jazdy duszy dostajemy różne rzeczy, od ubrania aż po gońca runicznego. Niestety nie można mu zmieniać grzywy, jak i nie posiada żadnych dodatkowych animacji. Czy wiecie o tym, że niektóre ubrania, sprzęt dla konia i tak dalej jest nie tylko za StarCoinsy, ale także za szylingi? To sposób na ograniczenie wydawania StarCoinsów. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak za darmo zdobyć szybko szylingi, zapraszam do filmu, który jest w karcie. Kupno konia niestety wiąże się z różnymi ustępstwami, takimi jak na przykład niekupywanie zwierzaków, ubrań, jak i sprzętu dla konia. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa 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 pa.